Moje uszanowanie. Nazywam się Aga Rogala i pomagam rodzicom w dogadywaniu się ze sobą i ze swoimi dziećmi. Pomagam im w ich relacjach pomiędzy sobą, pomagam indywidualnie, pomagam w relacji z dzieckiem. Po to, żeby w naszych rodzinach było trochę więcej zrozumienia, a dzięki temu trochę lepsze porozumienie, trochę więcej spokoju, trochę więcej akceptacji. Coraz częściej spotykam się z parami rodziców. I czasem rozmawiamy o tym, co dotyczy ich rodzicielstwa, dotyczy ich dzieci. Czasem rozmawiamy o tym, co dotyczy ich związku. Bo wiesz, ze mną masz ten komfort, że ponieważ ja jestem pedagogiem i zajmuję się też, te, też terapią, ze mną masz ten komfort, że jak się spotkamy, a ty nie do końca wiesz, jakby gdzie dokładnie jest źródło twojego problemu, czy gdzie dokładnie powinieneś czy powinnaś podziałać, żeby jakaś trudność zmniejszyła się lub zniknęła, <clears throat> to nie ma sprawy. Nie musisz tego dokładnie wiedzieć. Ja pomogę ci to naświetlić, bo zajmuję się i dziećmi, i dorosłymi. W związku z czym tacy rodzice, którzy przychodzą, no właśnie możemy pracować albo wprost, oni przychodzą i mówią, no kurde, związek nam ledwo dycha, albo możemy rozmawiać o dzieciach i okaże się, że dzieci dziećmi, ale halo, halo, proszę Państwa, tutaj sprawa dotyczy jakby trochę Was indywidualnie. I możemy dalej ze sobą pracować mimo wszystko. No i oni przychodzą. I jakbym miała określić kilka takich tematów, które padają najczęściej, które z-, oni chyba nie całkiem umieją zdiagnozować, albo tak to nazwać, to jednym z tych tematów, z tych trudności, z tych takich stopni, o które potykają się ich związkowe stopy, byłyby słowa uznania. I naprawdę, gdyby był człowieku gruczoł zaspokajany słowami uznania, a może jest, może mózg jest takim, to większość kobiet i mężczyzn, rodziców w związku, który już tam sobie trochę trwa, miałaby go chyba w formie takiego pulsującego elementu swojego ciała, który łaknie nasycenia. I niby wyraźnie, ale nie dość wyraźnie. My bardzo potrzebujemy, żeby doceniono nasze starania. Mam wrażenie, że kobiety mówią o tym coraz głośniej, bo jesteśmy też trochę do tego zachęcane, żeby tych słów uznania oczekiwać. Myślę, że to też jest znaczące, że te, te młodsze kobiety, ja już mam czterdzieści lat, <laughs> więc te młodsze ode mnie kobiety jakoś tak chyba bardziej wprost potrafią powiedzieć, że właśnie tego oczekują, a może niesprawiedliwie generalizuję teraz, nie wiem. W każdym razie my jesteśmy do tego zachęcane jakoś tak bardziej, tak, to takie medialne jest. Mężczyźni również potrzebują słów uznania. Ale idę o zakład, że bardzo wiele kobiet jest przekonanych, że no oni to już się, to już trochę dostali, nie? Tak kulturowo i od życia, oni już się nadominowali i teraz czas na nas. Czas na docenienie. Ale powiem Ci, to jest, kurde, takie smutne, jak patrzę, że, że to jest taki duży brak u mężów i żon i takie duże, duże poczucie nienasycenia u tych mam i ojców. I wiem, że możemy się za to dostać, jeśli się źle zrozumiemy, ale gdyby tak kobiety, żony dziękowały swoim facetom za oczywistości, dziękowały zawsze za starania, nawet jeśli coś nie poszło, doceniały drobiazgi i gesty, to ci mężowie z dużo większą chęcią współpracowaliby, uczyliby się tych nowych metod, tych nowych sposobów postępowania, które one tak bardzo chciałyby go, ich nauczyć. I gdyby mężczyźni nie byli przekonani, że tak już za wszystko tej żonie przecież dziękują i tak wszystko robią, co ona by tam chciała, ale dziękowaliby, doceniali za oczywistości, chwaliliby, mówiliby miłe słowa, to te żony ich byłyby dużo szczęśliwszymi kobietami, dużo mniej narzekającymi, dużo mniej byłoby po ich stronie działań, które mężczyźni interpretują jako roszczeniowe. Skąd to wiem? Po pierwsze, my chcemy powtarzać rzeczy, działania, które są dla nas miłe w konsekwencji. Jeżeli miłą konsekwencją jest usłyszenie ciepłych słów, no to dużo chętniej będę zachowywała się w taki sposób, który te miłe słowa wywoła. A jeśli zrobiłam coś, usłyszałam miłe słowa, to ja już wiem, co je wywo- wywołuje, prawda? Po drugie, ja już o tym wspomniałam. Jak słucham małżeństw na tych konsultacjach, to wiele razy no, pada coś takiego ze strony kobiety, chociaż ze strony mężczyzn też. Ty mi w ogóle nie, nie podziękujesz. Ja czekam na to twoje podziękowania albo na to twoje docenienie i byłabym w stanie zrobić za to wszystko, ale tego po prostu nie ma. A ta druga strona mówi, no jak na litość boską nie ma, skoro to, skoro to, skoro to, skoro to. Nam się tutaj nakładają na to różne rzeczy, wiesz. Nam się na to nakłada na przykład taka rzecz. Jeśli jedna osoba mówi językiem miłości słów afirmacyjnych, czyli Do tego, żeby poczuć się kochaną i żeby okazać, że kocha, potrzebne są jej słowa, powiedzmy to w skrócie takie miłosne, to będzie ich oczekiwać. Jak ich nie dostanie tyle, żeby jej ten kubeczek emocjonalny się w środku napełnił, to będzie się czuła niekochana, odrzucona i niedoceniona. I nie ma znaczenia, jak bardzo ta druga strona jej związku będzie upierała się przy tym, że przecież docenia. To nie ma znaczenia, bo to jest po prostu subiektywne odczucie. Oczywiście, że musimy wspinać się na wyżyny naszego wzajemnego porozumiewania się i dostrzec, że ta druga strona kocha, chociaż nie mówi. Dlaczego? Dlatego, że na przykład ta druga strona może mówić innym językiem miłości. Może na przykład mówić językiem drobnych przysług. I kiedy kocha, to pozmywa naczynia, albo kupi węgiel na całą zimę, albo zatankuje auto, albo wysprząta dom, nie tylko w sobotę, ale też we środę. I wydarzą się takie rzeczy. I ona w ten sposób realizuje miłość. Prawdopodobnie też w ten sposób oczekuje okazywania miłości. Więc jeśli nie dostaje tych drobnych gestów pomocy, jeśli prosi o coś i albo nawet nie prosi, jeśli się spodziewa, to jest jeszcze trudniejsze i jeszcze częstsze, i nie dostaje, czuje się niekochana, odrzucana, ignorowana. Nie da się z tego wybrnąć inaczej niż rozmową. No chyba że przeczytasz sobie książkę Pięć języków miłości na przykład, zrobisz sobie pogłębioną refleksję, no i dojdziesz do tego. Ale nauczyć się tego, no to się robi wysiłkiem, nie? Jak wszystko. Jak wszystko, co ma wartość. No i teraz, jeżeli jest taka para i mówią różnymi językami miłości, to jak będą oczekiwali wzajemnego czytania sobie w myślach i ty powinieneś wiedzieć, bo gdyby ci zależało, to ty byś to robił. Ty powinnaś wiedzieć, bo gdyby tobie zależało, to byś już dawno temu na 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 na, no to sobie możemy różne rzeczy zbudować, ale nie udany związek. Albo przynajmniej nie związek, który się ze sobą dobrze dogaduje. Słowa uznania za to, że ta druga strona robi wysiłek, robi starania, robi coś tam. Czasem nawet jak to nie poszło, nie było dokładnie, nie było idealnie. Są pożywką, którą karmi się małżeństwo. Nie da się bez tego dojechać za daleko. Naprawdę się nie da. I oczywiście my kobiety możemy się upierać, że no na litość boską jeszcze mam tego chłopa wychowywać. Nie. Ja nie jestem zwolenniczką stania na straży, że mężczyzna to jest dodatkowe dziecko w domu i trzeba go wychować. Nie daj Boże, żebyśmy w ten sposób postrzegały naszych mężów, bo to jest traktowanie z góry, to jest dopiero moim zdaniem brak szacunku i to nie o to chodzi w związku. Ale jeżeli działa jakaś psychologiczna zasada, po prostu i zwyczajnie, i na każdego, i na dorosłego, i na dziecko, to udawanie, że jej nie ma, że nie funkcjonuje, no to jest w ogóle jakiś absurd.
A przynajmniej nie korzystanie z tego, co jakby jest na naszym podorędziu, żeby się lepiej dogadywać i mieć fajniejszy i bardziej satysfakcjonujący obie strony związek. My sobie naprawdę czasem musimy podziękować za to, co jest oczywiste. Nie da się inaczej. Nie wiem, czy znasz taką historyjkę pod tytułem Ty mi w ogóle nie mówisz, że mnie kochasz. Jak to ja ci nie mówię, że cię kocham? Powiedziałem ci raz, póki nie odwołałem, to znaczy, że działa. No, to fajny dowcip jest, nie? Tylko jak masz to w życiu, to słabo. I to nie znaczy, że zawsze ma paść to słowo, te słowa mają paść, kocham cię, bo, bo one też potrafią e, zwietrzeć. Tylko żeby okazywać miłość w tym języku, w którym ta nasza druga osoba mówi. Żeby okazywać wdzięczność, docenianie tak często, jak ta druga osoba tego potrzebuje, a nie tak często, jak nam się wydaje. Bo nam się wiele może wydawać, ale to nie na wydawaniu się opiera się dobra komunikacja w relacji. Tylko żeby ta dobra komunikacja w relacji się odbyła, to kurde musimy rozmawiać. To my musimy sobie powiedzieć. Jeśli tego nie powiesz, to naprawdę za mało będzie milczeć wystarczająco wyraziście. Obrażać się wystarczająco wymownie. Mówmy. Błagam, rozmawiajmy. Do bólu, do pożygu, do znudzenia, dlatego że nie wiem, co byłoby bardziej warte tego, żeby się poświęcić dla rozmowy. Co innego poza związkiem, poza małżeństwem, które przecież miało spędzić ze sobą życie do samego jego końca, które ma być przykładem miłości dla dzieci, które wkłada ten plecak doświadczenia na plecy dzieci i ma tam albo fajne przykłady, albo niefajne. To nie wiem, o co bardziej mielibyśmy się starać. Głęboko wierzę, że nas na to stać. Stać nas na te starania. Jeżeli już nie dajesz rady, jeżeli już brakuje ci pomysłów, jeżeli czujesz, że to gdzieś yy, zabrnęło w ślepą uliczkę, poszukaj pomocy. Możesz skontaktować się ze mną. Kontakt małpa aga rogala kropka p l. Możesz yy, przez, przez wiadomość prywatną na YouTubie, Facebooku, Instagramie. Umówimy się na konsultację. Ja pomagam małżeństwom w dogadywaniu się. Naprawdę. Uczę lepszej komunikacji. Czy na szkole dla rodziców, czy indywidualnie. A możesz nie korzystać z mojej pomocy, skorzystać z jakiejkolwiek innej, byleby tylko nie zostawić tego związku niezaopiekowanego. Doceniajmy się nawzajem i nie czekajmy, aż będzie sprawiedliwie, porówno, aż on mi coś powie albo ona mi coś powie, bo jak ja tylko będę mówić, to będzie rozpieszczanie jedynie. No też to nie na tym polega. Zapraszam Cię bardzo serdecznie na mojego Facebooka, Instagrama, na YouTube, na stronę. Tam wszędzie znajdziesz mnóstwo porad pomocnych w relacji pomiędzy rodzicami, w relacji z dziećmi, a także indywidualnie wspierających Twoją taką indywidualną samoświadomość.
Polecam Ci siebie na indywidualne konsultacje online oraz na spotkania terapeutyczne, które również prowadzę online. Online to znaczy bez granic, wtedy, kiedy Tobie jest najwygodniej. Mam nadzieję, że Twój związek i mój związek będzie wzrastał, będzie zyskiwał dzięki temu, że my się będziemy dla niego starać. Tak mocno, jak mocno chcielibyśmy, żeby starano się dla nas. Trzymaj się ciepło. Miej dobry dzień albo dobry, dobrą noc, zależnie kiedy tego słuchasz. I do usłyszenia następnym razem. Na razie. Pa.